Witam. Ryszard Borowiecki, Królewska Wiedza, czyli astrologia, 9 luty 2024 rok, 23:58. I mamy nów. Nów spod znaku ryby. Rozpoczął się. Jesteśmy jeszcze w znaku wodnika. Ale ze względu na to, że idziemy tym cyklem lunarnym, to właśnie nastały ryby. To jest bardzo istotny moment, dlatego że Pluton także wkroczył do wodnika. I można by było nazwać, że jest to jeden z najważniejszych momentów w historii ostatnich czasów. Bo musimy sięgnąć aż do 1000 roku, żeby można było powiedzieć, że Pluton wkroczył do wodnika. A tutaj akurat mamy teraz ten Pluton i ten nów. To wszystko się łączy w to, że taka historia zdarza się bardzo rzadko. I zarówno ten nów, jak i ten czas przejdzie do historii przynajmniej na jakieś 100 lat i zmieni nam kompletnie trajektorię naszego widzenia. To on odnowi nam zupełnie, całkowicie nasze życie i będziemy musieli wszystko pozostawić, to co było kiedyś, to co było, liczmy, że poprzedni cały znak, czyli znak Koziorożca, a jak to znaczy pozbyć się z pamięci jakieś 15, nawet 20 lat. To wszystko, co teraz będzie budowane, będzie świeże, nowe i nowatorskie. Nazwijmy to tak, chociaż to zbyt modne słowo, a właściwie odnowione to, co było kiedyś, bardzo dawno temu. To właśnie także Mars, który jest w koniunkcji, no i oczywiście także bardzo blisko jest planeta Merkury. Tak właśnie wygląda nasz kosmogram. A tak wyglądają nasze aspekty. A tutaj mamy Dładasamsę. Będziemy za chwilę pokazywać to bardziej dokładnie i omawiać, ze względu na to, że nie powtórzy się już ta historia. A ta historia stwarza nam to, że naprawdę jesteśmy w historycznej chwili. Chwili, która już nigdy nas nie zastanie. To nie znaczy, że wchodzimy do epoki wodnika. Nie, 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 nie. Ale nasza mentalność, nasze patrzenie na rzeczywistość będzie już bliższe temu tematowi. To właśnie zaznaczony nasz wodnik i nasza wspaniała koniunkcja Słońca i Księżyca. Księżyc znajduje się łącznie z naszym Słońcem w dładzie, proszę zwrócić uwagę, właśnie wodnika, wadze. O, jedziemy do góry i zaraz zobaczymy za chwileczkę właśnie wagę. Waga to negocjacje. Wodnik to nowy świat, nowe spojrzenie na tradycję, mimo to, że wodnik zawsze robi awanturę wtedy, a potem pyta się, co się stało, dlaczego tak jest, ja wcale tak nie chciałem, ale wszystko się zmienia według zdania wodnika i wodnik rozpoczyna nasze spojrzenie na nowe historie i nową naszą świadomość, rzeczywistość i nawet pragnienia, bo wodnik jest naprzeciwko znaku lwa. Proszę zwrócić uwagę, o tutaj i tutaj sobie pobiegniemy i będziemy <laughs> w znaku lwa, a więc najbardziej boi się naszego wodnika władza. I władza musi pojąć, że w tym momencie planety takie jak właśnie Merkury, jak właśnie Mars, no i Księżyc i Słońce są przewodnie w tym całym działaniu. To oznacza, że znaki powietrzne mają coś do powiedzenia i to naprawdę wiele, dlatego że spójrzcie sobie na sytuację tutaj, która jest w jakościach i w żywiołach. A tutaj znajduje się nasze słoneczko z Merkurym i Plutonem. Czy Mars pomoże, czy Merkury pomoże? Merkury nagłośni i także utrwali to wszystko, co jest w naszej tej rzeczywistości, która się dopiero buduje. Merkury jest nerwem naszego bycia tutaj, a z kolei Mars doda animuszu i doda pewnych historii, które będą ułatwiały w działaniu. Ale trzeba jeszcze zwrócić uwagę na jedną rzecz, że Słońce z Księżycem niedługo się spotka z Saturnem. Saturn jest szkoleniem i działaniem i restrykcjami. Te restrykcje mogą być skierowane także przeciwko tym działaniu, które było kiedyś. A dzisiaj musimy przyjąć zupełnie nową taktykę zrozumienia tego samego tematu. Ten sam temat może oddalić się od nas o kilka dekad, ze względu na to, że świat idzie do przodu, a my też chcemy ciągle czegoś nowego i chcemy się utożsamiać z wolnością i niezależnością i jakością naszego istnienia, życia, bycia i nawet, co jest najważniejsze, miłością, gdzie tutaj obejmuje w tych naszych kleszczach Wenus i Neptun. Wenus jest w Koziorożcu, która nadaje nam pewien statut, a z kolei Neptun jest w Rybach, kiedy Neptun jest wyższą oktawą Wenus, a jednak sekstyl, jaki się buduje pomiędzy tymi planetami, zadaje pewne pytania, które na te pytania czas będzie odpowiadać i także reformować te wszystkie historie, ponieważ Neptun zajmuje się i historią, i także zaniedbaniami w tej dziedzinie, która jest niezbyt frasobliwa. Ale Jowisz w tym wypadku jest na predysponowanym miejscu, czyli na descendencie tej chwili i w byku. Byk pomoże w każdym momencie Neptunowi i pomoże także Plutonowi, ponieważ to jest triumvirat, który zapewnia nam działania, które są i w tej przyszłości. I na szczęście będziemy mogli pojąć jedną z najważniejszych rzeczy, że to wszystko, co się dzieje, jest z korzyścią dla tego kosmogramu i właśnie związane z tym działaniem i aspektami. Te aspekty tutaj pokazują nam kwadratury, ale kwadratury pomiędzy Uranem a Słońcem, pomiędzy Uranem a Księżycem i trygon właśnie z Wenus. I w tym momencie mamy zmianę tego wszystkiego, co byśmy nawet chyba chcieli i nawet chyba podświadomie pragniemy. A z kolei Pluton jest w koniunkcji z Merkurym, jak widzicie tutaj u góry. Potem następnie mamy z Marsem, jak tutaj <laughs> patrzycie. I proszę zwrócić uwagę, że sekstyl z Neptunem. Nasz drogi Pluton, który jest bohaterem tego najbliższego czasu, da nam teraz rozwój tego wszystkiego, co mamy gdzieś w zanadrzu naszej świadomości pragnień. Te pragnienia są zawsze bardzo daleko wybiegające i czasami niedościgłe, ale teraz Mars popchnie do przodu, a Pluton po prostu da szansę, kiedy Neptun otworzy tą mgłę iluzji i nada historii pęd, którego będziemy teraz świadkami. I mamy naprawdę dużo czasu, by spojrzeć na wszystko przez binokle życia. I nie różowe, a najbardziej przejrzyste. I nie dać się fantazji. Fantazja odeszła gdzieś w przeszłość. Realizm jest konkretem i matematycznym działaniem kalkulacji, jaką uwielbia wodnik, który jest przecież wodą życia, a nie pragnienia. Do zobaczenia. No i oczywiście bądźmy szczęśliwi. Z Bogiem.